O, zaraz złożymy ciekawe, fajne zamówienie, jak na jarmarku. Witam. Można tą pajdę? Super. Co tu jeszcze jest ciekawego? O, takie dania jak jarmarkowe, fajne. Jarmarku nie ma, ale są super dania.
Tak, trzy karkóweczka, goloneczkę, będzie pan zobaczył, jaką fajną mamy.
No. Ekstra.
Słuchajcie, jakąś kiełbaskę.
Bo nawet nie wiem, czy na jarmarku pajda była za pięć złotych, to ja nie wiem.
Na pewno nie, nie.
Chyba najtańsza była za dychę.
szesnaście złotych, jak pamiętam.
Aha. No to już może naprzeciwko.
Tu było naprzeciwko nas, po drugiej stronie.
A to już te wypasy chyba, nie?
Proszę?
To te wypasy chyba.
No taka była, no taka szesnaście złotych, pamiętam.
No tak, duża. No to. No chcę sobie właśnie tutaj zadziałać z tym. Ach. Super. Czyli w rynku. Jutro zapraszam na live transmisję z rynku. Zobaczymy, jak będą przygotowania do Sylwestra trwały. Zapraszam na Twitch T V na mój kanał. A zaraz zobaczymy tą pajdę. Chyba zaraz będzie. O, jest działanie. O. To jest super restauracja. Menu się musiało też zmienić do tego, co się dzieje. O, ogóreczek i smalec fajnie. I cebulka powinno być. Ruch nieduży. trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego. Dlatego ludzie są w maskach. O. O, to będę miał tak po uważaniu. To będzie wersja turbo.
Dietetyczna.
<laughs> Aha, a teraz cebuleczka.
Teraz szczepionka.
Tak. O. O, pan to położy, a ja, a ja uiszczę.
Proszę bardzo.
O.
Dobra, ja już panu przynoszę paragonik, teraz zresztą.
Dobra. O, super sprawa. O, elegancka rzecz. No tylko niestety, niestety zorientowałem się, że teraz nie można jeść na zewnątrz, więc muszę to chyba zanieść do domu. I na pewno i dopiero tam sobie spokojnie konsumpcję zrobić. Niestety konsumpcja na zewnątrz jest niedozwolona, więc będę musiał to zanieść do domu. Szczęśliwego nowego roku.